Na serwerze pykmc odbył się restart mapy, więc postanowiłem trochę polatać i powalczyć z innymi graczami. W filmie odbywa się również losowanie na elytrę, które odbywa się na moim Discordzie. Aby wziąć w nim udział, wystarczy zostawić łapeczkę w górę oraz suba z dzwonkiem. Ziomeczek o niku bohater, jakieś jerefiki przed nami.
Cześć.
Perełkę, dobra, lecimy za tą jego perełką. Za kolejną perełką. Dobra, mamy go. Wydaje, że na spokojnie go powinniśmy sobie zabić. Tam jakieś jerefiki. Dobra, powinien to być szybki dedzik. Teraz jesteśmy w wodzie, no dobra. Dobra, no spokojnie, myślę, że już go zabijemy. Aż dziwne, że ziomeczek do wody nie chce lecieć. Ma sensu nawet na niego, mi się wydaje, siłeczki marnować. Strata w sumie pieniędzy. Dobra, już go na spokojnie ubiję. Webiki stawia. Oj, wodę zostawiłem. Dobra, mniejsza w to. Zbijemy mu tarczę. Gdzie ja mam tutaj to? O. Dobra, mamy już tego ziomeczka na spokojnie. Mały strasznie damage na serwerze, ale dobra, O, netherite'owy mieczyk miał. To był? O, legendarny miecz, no dobra. Jest jakiś zarobek, aż dziwne, że go w ogóle nie wyjmował. W sumie to jest... Są kolejne około 8000 na tym mieczu zarobione, więc no spoko, mi się to podoba. Dobra, to ja idę szukać dalej ziomeczków. Dobra, postaram się skupić, może uda nam się go zabić, ale on ma te striderki, więc może być trochę ciężko. Ale no postaramy się zabić tego ziomeczka. Ja sobie speeda przy okazji.
Dwa.
Bij tego, bij tego! Ziomek nie ma tulsów jak coś.
Kogo, kogo, kogo?
No tego no ona.
B, B, B.
Masz siłkę?
Mam, mam, mam. Kolega? Nie?
Nie, kolega, możesz go odjebać.
Daj coś, daj coś.
Czekaj. Mamy kolejnego ziomeczka. Dobra, mnie się podoba. Myślę, że go zabijemy sobie na spokojnie. O, ziomeczek już nie przeżył. Miał coś ciekawego? Nie, więc chyba mu zostawię to wszystko. Dobra. Muszę szukać dalej.
Nie, no już zajebałem, zajebałem. Kolejny, jak coś przyszedł, oni łódki będą ustawiać. Ja ich knokam na razie, czekaj. Rozjebałem. Myślę, jakbyś go ujebał szybko, by było ładnie. Masz Elkę w sumie, więc tak łódka chuja im zrobi. Tak trochę skracam tu, żeby łódki nie leli.
Ale nie jest to łódka, jak zobaczysz.
Ona przyszedł, a ona nawet się upierdala go. No kurwa, jestem oto.
Mama na miecz.
No i widzisz, jestem geniusz.
O, kolejny ziomeczek. Czyżby? W sumie to centralnie obok tamtego wcześniejszego go znalazłem. Dobra, musimy za nim niestety płynąć. Aha, on wpływa do cave'a, no dobra. Będzie chciał próbować nam uciec w taki sposób. Albo nie jednak. Patrz, jak tu ma swojego trapa. Jest on dość w sumie tym ziomeczkiem. Myślę, że jak sobie wskoczymy, to uda nam się go zabić. Dobra, mamy już go w kratce i zabijamy sobie go. Miał coś ciekawego? W sumie, o, webów miał trochę. No dobra, to przygarnę. Bez seta. Nie, ziomek nie miał nic ciekawego, więc w sumie to tyle. No lecimy szukać dalej. Może znajdziemy kogoś jakiegoś anarchicznego jeszcze. To na spokojnie sobie go ubijemy. Niestety będzie uciekał do wody. Dobra. Dobra, w wodzie go dogonimy. Mam te striderki, to na spokojnie pójdzie teraz. A tu mam glowing, potem mi będzie chciał łódką uciekać. Dobra, zabrałem mu łódkę, myślę, że już na spokojnie go zabiję. Zaraz do ciebie przylecę.
Znaczy...
Nie mam stręża wybitego, ale no dobra, nie będę na niego marnował stręża, no to ekipie, no niestety. Ciężko mi jest go tak ubić, ale zabiłem tego ziomeczka. Jak coś, to przyjdź tutaj. Dobra, mamy coś ciekawego z niego?
Jakie kordy?
Mamy kolejnych diaksików, ale no co z tego, że to są diaksiki, jeżeli te diaksiki zapewne nic nie mają, co?
Jaksów. A parząka jest.
Papier?
Tamten polizał z ferście. Jeden w ferście jakiś polizał.
Chodź, w wodzie to mam ziomeczka.
Usłyszałem dripy. No i będę cię knokał, idę, idę.
Dawaj.
Daleko jestem, czekaj.
Nie wiem, czy te ziomeczki nie biegną gdzieś do trapa, więc trochę boję się za nimi gdziekolwiek wskakiwać.
Perła?
Bo ziomeczek cofnął perłę, ja zmarnuję sobie siłeczkę na niego.
To jest kolejny.
Ale mamy go już, dobra.
Hitłem jak coś.
Też sobie hitnąłem jednego.
Ja drugiego gonię. To wujeb tamtego i dawaj do mnie.
Ziomeczek się klockuje, ale to mu nic nie da, już go zabijam.
Ale tu momenciarze grają.
Zabijam tego ziomeczka. Dobra. Miecz siódemkę diaksowy, no spoko, spoko, przygarnę sobie. Dobra, mamy kolejnego killa i idziemy szukać dalej.
To zlutuj se i dawaj do mnie.
Zabiłem swojego ziomeczka.
Dobra.
Dobra.
Dawaj.
Mamy kolejnego ziomeczka. Nie nagrało się od początku, ale no dobra, zabijemy sobie go też na spokojnie. Jestem jeszcze na siłeczce. To jest chyba ziomeczek tamtego, nie?
Ta.
Dobra, powinniśmy go zabić już na spokojnie. Załebuj mi go, jak możesz od góry.
Nie mam łebów, stary.
Dobra, ale ziomeczek sobie polizał i mamy kolejne w sumie itemki. No ale szkoda, że nie anarchiczny. No, anarchiczny by bardziej oddał, ale no tak, jakieś pieniądze to są, bo diaksik zawsze jest drogi.